Cześć, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o analizie rynku dowozów, czyli co warto wiedzieć, prowadząc lokal gastronomiczny i sprzedaż na wynos. Moi drodzy, dzięki uprzejmości firmy Conquest, która udostępniła nam raport opracowany w lipcu 2020 roku, czyli już w trakcie pandemii, możemy Wam zaprezentować w serii krótkich filmów właśnie wyniki tychże badań. Moi drodzy, bardzo istotne informacje będziemy tutaj przedstawiali. Jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmikach, kliknijcie na dole subskrybuj. A teraz zapraszam Was do omówienia. Na początku musimy sobie przedstawić modelowego konsumenta, który najczęściej zamawia poprzez różne aplikacje mobilne serwisy do zamawiania jedzenia. Najczęściej korzysta on z dwóch podstawowych serwisów, ale jest to pyszne.pl. W większości przypadków jest to pyszne.pl, co zaraz zobaczycie również w zależności od wielkości miasta, które jest na miejscu drugim aplikacja i serwis do zamawiania żywności. Kolejna istotna informacja, klienci decydują się na zamawianie żywności ponad połowa ankietowanych odpowiedziała, że są to godziny wieczorne, ale jeszcze przed godziną 22. Rano jest to niewielka ilość zamówień, są to głównie godziny późnego popołudnia i wieczora, ale to zobaczycie za chwileczkę. Najwyższa minimalna akceptowana kwota, to minimum logistyczne, jakie goście akceptują, to jest 30 zł. Jeżeli kwota, którą ustawiliśmy sobie w naszym lokalu, przewyższa 30 zł, najczęściej ankietowani szukają innej restauracji do złożenia zamówienia. Kolejny istotny czynnik, nasz modelowy konsument mieszka w mieście powyżej 1 miliona mieszkańców, często korzysta z promocji. Ile procent ankietowanych korzysta? Za chwilę zobaczycie. Istotnym czynnikiem jest również koszt samej dostawy. Do 10 zł to jest kwota, którą konsumenci akceptują, a czas dostawy nie może przekroczyć 60 minut, bo raz konsument u nas zamówi, ale już drugi niekoniecznie. Jeżeli czas oczekiwania będzie zbyt długi, niestety tak się nie stanie, a niestety mitem jest też to, że tylko mężczyźni są źli, kiedy są głodni. Kobiety chyba jesteśmy troszeczkę gorsze pod tym kątem. Moi drodzy, to co jest dosyć istotne, jeżeli chodzi o aplikację do zamawiania jedzenia w małych miejscowościach, miastach do 50 tysięcy i na wsiach, przede wszystkim wiedzie prym pyszne.pl. 76% użytkowników wybiera właśnie tę aplikację do zamawiania jedzenia. Mówimy tutaj również o miastach od 50 do 100, nadal wygrywa pyszne.pl i w miastach do ćwierć miliona mieszkańców pyszne.pl znowu jest na pierwszym miejscu. Jeżeli chodzi o aplikacje inne, których w tej chwili pojawiło się całe multum na rynku gastronomicznym, zwłaszcza w trakcie pandemii, jest ogromna ilość aplikacji, które są nam prezentowane w różnych wariantach. Bezpłatne aplikacje, takie, które możemy opłacać abonamentowo bez względu na ilość realizowanych zamówień, ale również takie aplikacje, które mają niewielki procent prowizyjny dla samego serwisu. Ja będę omawiała, jak zweryfikować tąże aplikację, ale w kolejnych odcinkach, moi drodzy. To, co również powinniśmy wziąć pod uwagę, to te większe miasta. Pyszne.pl nieco traci w zależności w skali większych miast, bo w miastach od ćwierć do pół miliona mieszkańców już tylko 56% ankietowanych wybiera Pyszne.pl. Uber Eats za to im większe miasto, tym większy procent zamawiania posiłków właśnie przez ten serwis. W miastach od pół do miliona Pyszne.pl 53%, Uber Eats na drugim miejscu 33%. W miastach powyżej 1 miliona mieszkańców Pyszne.pl 44%, Uber Eats 47%. To są te dwie wiodące aplikacje w zasadzie w każdej kategorii. To, co również powinniśmy wiedzieć, to zastrzeżenia odnośnie korzystania z tych aplikacji i to, co najczęściej ankietowanych irytuje, moi drodzy, zbyt długi czas oczekiwania. 37, prawie 38% ankietowanych odpowiedziały, że zbyt długi czas oczekiwania to jest najczęstsze zastrzeżenie do ponownego składania zamówień w poszczególnych restauracjach. I teraz warto się zastanowić nad swoim menu, czy minimalizując, zmniejszając to menu, bądź zmieniając technologię przygotowania tej żywności, jesteśmy w stanie ten czas skrócić. Nie ukrywajmy, czy McDonald's, czy każda inna restauracja sieciowa, która gwarantuje dowóz w 30 minut, wygrywa nie smakiem. Czasem oczekiwania, jeżeli ktoś jest głodny i chciałby zjeść teraz, to czas oczekiwania 1,5 godziny. To jest prawie niemożliwe do zrealizowania. Moi drodzy, zwróćcie uwagę na to, że ludzie zamawiają jedzenie, jak już czują głód. Nie z wyprzedzeniem, tylko w momencie, kiedy oni już czują, że powinni coś zjeść. Drugi ważny czynnik, zbyt wysoki czas samej dostawy, czyli to, co mówiliśmy przed chwilą. Jedzenie zepsute, nieświeże ulega zniszczeniu podczas dostawy. To są często takie produkty, które są panierowane, frytki, które również w trakcie dostawy jednak tracą na jakości i to znacznie. Stosowanie tych frytek super crunch czy po prostu crunch oczywiście troszeczkę zmienia jakość w trakcie dowozu, ale nie rozwiązuje wszystkich problemów. Kolejny istotny czynnik, moi drodzy, tajemniczy klient. Bądźmy własnym tajemniczym klientem, sprawdźmy, co widzi nasz konsument, kiedy on u nas zamawia żywność. My z perspektywy osoby pracującej w restauracji widzimy czas oczekiwania, paczka wyjeżdża i my mamy wrażenie, że po chwili konsument ma ją na stole, tak często nie jest. Kurierzy z firm zewnętrznych odwiedzają kilka restauracji, zbierają kilka zamówień i jadąc do konsumenta odwiedzają kilka adresów. Czas oczekiwania się wydłuża, a nasi goście pretensje mają nie do dostawcy, tylko niestety do nas. Dlatego zwróćmy uwagę, czy dostawca, którego wybraliśmy, kurier, którego wybraliśmy do dowozu, Działa tak, żeby nasi goście byli zadowoleni, czy niestety działa odwrotnie? Poprośmy znajomych, bądź sami składajmy zamówienie poprzez aplikację, zobaczmy, czy jest ona łatwa w użytkowaniu, czy jest ona dobrze zarządzana i czy sama dostawa realizowana jest tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Kolejny istotny czynnik to, moi drodzy, są promocje. I jak często nasi konsumenci korzystają z tych promocji, częstotliwość jest różna. Rzadko określają osoby, ale to jest tylko 32% ankietowanych. Przy połowie zamówień niemal 18%, prawie 40% ankietowanych korzysta z promocji dostępnych w serwisach częściej niż przy połowie zamówień. Częściej niż przy połowie, a 9 niemalże procent za każdym razem. Istotne. Pora dnia, o której respondenci najczęściej decydują się na składanie zamówienia online, no to przede wszystkim okolice południa to jest tylko 7%, popołudniowe godziny to jest 34,6%, godziny wieczorne 51%. Moi drodzy, 51% ankietowanych składa zamówienia w godzinach wieczornych. Kolejny istotny element to proszę Was, sprawdźcie, wydrukujcie sobie raport zamówień, zobaczcie, w jakich godzinach najczęściej pracujecie, aby móc dostosować godziny pracy lokalu do tych potrzeb rynkowych. I zweryfikujmy średni czas dowozu oraz jego koszt. Czy my wpisujemy się tutaj w odpowiedzi osób ankietowanych, czy nie? W jakich godzinach masz najwięcej zamówień i czy posiadasz i wykorzystujesz kalendarz promocji? Pamiętajmy też o tym, że korzystając z aplikacji mobilnych możemy do każdego zamówienia dołączać informację, że ten nasz kalendarz promocji przy zamówieniach bezpośrednich, bez korzystania z aplikacji mobilnych. Jeżeli chodzi o weryfikację różnych aplikacji, będziemy to robili w następnych odcinkach. Na dzisiaj Wam dziękuję. Dziękuję również firmie, która dostarczyła nam te dane, a my widzimy się już za kilka dni. Cześć!